Cześć, dzień dobry. Witam w kolejnym odcinku, w kolejnej recenzji na moim kanale. Tym razem będę recenzował dla Was szelki z Demobilu. Są to szelki kontraktowe, szelki niemieckiej armii Bundeswehry. Są to szelki dedykowane pod spodnie mundurowe we flektarnie, aczkolwiek nie tylko, bo można je nosić do wszelkiego rodzaju innych spodni, które zostały wyposażone w guziki przy pasie. No i szelki są naprawdę bardzo fajne, wygodne. Ja za nie dałem w Demobilu tam za parę bodajże dwadzieścia, no dwadzieścia dwa złote za parę. Tylko że utrzym-, otrzymałem dwie pary szelek z różnych sortów. One się troszkę różnią budową. Jedne to są takie szelki Y, a drugie to są szelki X. I teraz Wam opowiem o różnicy. Szelki Y mają tutaj te dwa przednie elementy, które się łączą z tyłu na plecach przy, ta, przy pomocy takiego skórzanego języczka. No i tutaj mamy dwa guziki z tyłu, które zapinamy na plecach. Te, tutaj w tym sorcie, ja Wam pokażę, tutaj może będzie widać, no to jest sort, który pochodzi z czerwca dziewięćdziesiątego drugiego roku, no czyli ma już ponad trzydzieści trzy lata, dobrze liczę? Tak, no i tu mamy numer seryjny, a tu mamy długość szelek sto dziesięć centymetrów. One jeszcze występują w krótszej wersji sto centymetrów. Tutaj w tych szelkach, jako że one już mają tyle lat, no te języczki były troszkę takie, mm, no jakby ta, ta, ta skóra była taka troszkę stwardniała, zesztywniała. No ale troszkę ją odświeżyłem, przesmarowałem ją pomadką do ust, trochę dużo tej pomadki zużyłem. No i ta skóra jest ponownie miękka. To znaczy tutaj miałem taki problem w tych szelkach, że tutaj one są umazane jakimś takim, nie wiem co to jest, jakiś kleister klej. To znaczy on nie plami, nie brudzi, on jest wyschnięty. No jeszcze spróbuję go doczyścić. Natomiast te szelki tutaj z tym X-em, one mają tutaj taką, ja wam pokażę, taki metalowy, aluminiowy chyba. Nie wiem, czy to jest aluminium, czy, czy jakiś inny metal, ale chyba tak, to jest chyba aluminium. I on tutaj łączy dwa pasy na krzyż. Tutaj mamy dwa uszka z tyłu. No i przód. Te szelki były w zdecydowanie lepszym stanie. Tutaj też mamy metkę. To jest po prostu inny sort z innego roku. No tutaj mamy czerwiec dwa tysiące szósty. No i troszkę inny producent. Ale wam powiem, szelki są rewelacyjne.
Są bardzo wygodne, gdyż no, czasami nosiłem spodnie na szelkach, ale używałem tych szelek z klipsem. Te klipsy czasami pruły ten materiał przy pasku, no czasami się rozpinały. Natomiast tutaj przy szelkach na guziki nie mamy tego problemu. Ważne tylko, żeby guziki do spodni były dobrze przyszyte. W standardzie w spodniach Bundeswehry występują guziki o średnicy dziewiętnastu milimetrów. No ja na przykład do jeansów wszyłem guziki dwadzieścia milimetrów. No i wszystko spokojnie pasuje, wszystko się trzyma, nic się nie odpina, naprawdę jest bardzo wygodnie. Spodnie wiadomo, szczególnie zimą lepiej nosić troszkę wyżej, żeby nam osłaniały odcinek lędźwiowy, żeby się nie zaziębić. A poza tym wygoda ruchów jest w przypadku szelek dużo większa no, niż w przypadku paska na pasie, gdzie nawet jak mocno ten pas zapniemy, te spodnie nam się mogą czasami zsuwać, jak mamy brzuszek. Dobrze, spodnie kontraktowe Bundeswehry. Yy, przepraszam, nie, nie spodnie, tylko szelki do spodni kontraktowe Bundeswehry. No, szukajcie w demobilach. Yy, no, ja mam akurat oryginalne kontraktowe, wiem, że też występują repliki. Na przykład zdaje się firma M F H produkuje replikę tych szelek, to znaczy nie mam za bardzo porównania. Jak, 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 no, jakość, jakość w przypadku szelek kontraktowych no, chyba jest większa, nawet jeżeli to są szelki używane, tak jak ja mówię, ja dostałem jedną parę taką troszkę mocniej używaną. No a naprawdę spełniają one swoją funkcję, działają bez zarzutów, pomimo tego, że no, zostały wyprodukowane kilka dekad temu. Dziękuję wszystkim za oglądanie, za to, że, za to, że obejrzeliście, wysłuchaliście mnie i wszystkich serdecznie pozdrawiam, życzę miłego dnia. Trzymajcie się, cześć.